Cześć kochani, dzisiaj zapraszam na odcinek za 14 euro i dzisiaj najdroższą zdrapką jest zdrapka za piątkę, a trzy pozostałe mam za 3 euro. Mam dwie krzyżóweczki i jedną zdrapkę Olkasz za trójkę. Także no taki mały odcinek. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie kciuki za jak najwyższe wygrane. No i zaczynamy. No i zaczniemy sobie krzyżówką i skończymy też krzyżówką. Tak sobie zrobimy. I szukamy os na dobry początek. No krzyżówki u mnie nie może zabraknąć, bo ja bardzo lubię. Dalej mamy FI. To na tyle. F. Dalej P, Y. I to chyba tyle. Dalej HC. W bonusie jeszcze nic nie ma. Literka H jest jedna. B i V. To mamy pierwszą literę w bonusie. I szukamy liter M i W. Dalej T, T, E. T jest w gwiazdce. M też było. U, Q, U, Q. Jest pierwszy wyraz. Tutaj jeszcze w bonusie była literka I przegapiona. Dalej D i G. G było. D też. Przedostatnia litera A. Ciekawe, czy dadzą R.
Ale jeśli nie dadzą L, no to tak raczej nic z tego nie będzie. Jest N. Tutaj mamy drugi wyraz. O, jest trzeci, dobra. Tu jest jeden, tu jest drugi, tu jest trzeci. Jeszcze tutaj szybciutko sprawdzamy. S nie było, L, R nie było. K. K też nie było, więc mamy jeden, drugi i trzeci. Za 3 mamy 3 euro, więc krzyżówka się zwróciła. I lecimy z kolejną zdrapeczką. Tutaj szukamy trzech takich samych, a mamy wszystko po dwa razy. Wygrywające liczby to 12 i 13. Mamy 14, będzie 11 oczywiście. O, jest, oczywiście, że jest. No i szukamy sakwy, której nie ma. I dzisiaj najdroższa zdrapka jest za 5 euro. I tutaj w grze numer 1 szukamy 26 i 20. Tutaj szukamy też czwórek, a w tej drugiej szukamy też piątek. I tak 28 nie ma, 23 nie, 21 obok. Tutaj nie ma nic. No niestety pierwsza gra jest przegrana, a druga szukamy 8, 2 i 5. No niestety tutaj nic nie było, więc przechodzimy do ostatniej krzyżóweczki. I czy ona również będzie wygrana? Czy zostaniemy dzisiaj tylko z tą jedną? Mamy O i E. Jest trochę tych literek E, ale zobaczymy, czy się to przełoży na wygrane. Mamy A i K. Dobra, dalej. D, T.
Dalej mamy M i W. Dalej Y i S. Dalej mamy N i I. No to do bonusa też brakuje tylko R, tak jak w tamtej poprzedniej. Zobaczymy, czy się tutaj trafi. Gdzieś jeszcze tutaj. I jeszcze tu. Dobra. FJ, no to chyba nie widziałam. Tu jest F. Ale J nie ma. H i G. Jest pierwszy wyraz. Tu Y chyba był. Był. Cztery ostatnie przed nami. VL. A było? P mogliby dać jeszcze do wygranej. To byłby chociaż zwrot. Jeszcze tutaj. Nawet więcej by było. Tymczasem szukamy L i V. Przedostatnia Q. Nie widziałam. I ostatnia U. Ale U nam chyba nic nie da. C nie było. B nie było. R i P nie było. C nie było. M było. No to jest drugi wyraz. Może jeszcze się coś znajdzie. No ale chyba raczej nie. Dobra, więc wychodzi na to, że dzisiaj zostajemy tylko z jedną wygraną i to była na tej krzyżówce zwrocik. Pozostałe zdrapeczki niestety były przegrane. No ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, oczywiście zachęcam do zostawienia łapek, subskrypcji oraz komentarzy. A ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie, życzę miłego wieczorku, wysokich wygranych w Waszych zdrapeczkach. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Pa, pa!